Witamy w G T A pięć. Prawdziwe życie, sezon pierwszy. Zapraszam serdecznie. Nie pożałujecie tego sezonu. Przed nami wspaniały sezon marzeń. Co życie przyniesie, życie zweryfikuje, to się okaże. Zapraszam do oglądania i pozdro. Miłego oglądania. Pozdrawiam. Black dwa jeden pięć Live.
Yo, siemanko, z tej strony Black dwa jeden jeden pięć Live. Witam was w dzisiejszym odcinku z G T A pięć Prawdziwego Życia. Jeżeli odcinek wam się spodoba, ale to koniecznie, koniecznie zostaw łapkę w górę i subika na kanale, bo zaczynam nagrywać na nowszej generacji konsoli, mianowicie nagrywam na konsoli PlayStation pięć. E, za niedługo dokupię jakieś tam akcesoria, więc będziecie mnie widzieć jak może na kamerce. Jakoś może to zrobimy, żeby było widać, ale na razie skupmy się na odgrywaniu roli. Jak widzicie, jesteśmy na lotnisku właśnie tutaj. Przyjechaliśmy już, odebraliśmy w ogóle swoje rzeczy, więc normalnie idziemy i w ogóle wykupiłem mieszkanie w ogóle tutaj w Ameryce. Jak widzicie, o, to już państwo policjanci, ja już przeszłem w ogóle przez kontrolę bramkową. W ogóle gdzieś tu czeka podobno mój pojazd, więc... Więc no... Dobra, sobie przechodzę. Go sobie troszkę podbiec tutaj, o. No, chyba mój pojazd tutaj czeka. Jest moja fura, którą kupiłem. W ogóle ja przyleciałem z Polski, ja jestem Polakiem jak coś, więc... Jest moja fura. I to wsiadamy. W ogóle bagaże mam już w ogóle w samochodzie, w ogóle. Więc ogólnie jest zarąbiście, dobra. W ogóle przeprowadziliśmy się do Ameryki, widzowie, żeby tutaj w ogóle coś tutaj osiągnąć. Wiecie, zarobki, nie zarobki. Dobra, gdzie ta moja rezydencja? O, tutaj. Musimy dojechać do naszej rezydencji. Co, bardziej pojadę tak, wiecie, żeby nie... Tutaj wiecie, przepisy, wszystko tego.
Ja nie wiem, co on zrobi, dobra, bo oni jadą w jedną stronę, czyli tutaj trzeba skręcić. Wiecie, no nie chciałbym tu za bardzo przyspieszać albo coś. Ale pisze mi, że mam zrobić kółeczko. No i mam się wrócić. Wow, ta kamerka jest też czadowa. No żeż kurde, dziot, pani! No jedziesz! Jezu, już mi auto zarysała. No co za baba normalnie, no nie kumam. Dobra, widzę, wiesz. Tak czy siak my sobie tutaj na chillaucie doczłapiemy do domciu. Czyli do naszej nowego miejsca zamieszkania, widzowie. Dobra, jadę tutaj, ziomuś. Wiecie, no nie chcę zrobić od razu czegoś głupiego, widzowie. Ale te N P C-ty naprawdę są też czasami tak irytujące, widzowie, wiecie o co chodzi. No tak czy siak pomalutku sobie będziemy jechać pewnie. Jedziemy, jedziemy, halo, halo. Dobra, no jedziemy, no jedziemy. Dobra, ci skręcili, super. Ja się muszę za jakimś autobusikiem tutaj człapać. Chociaż no, mógłbym go wyprzedzić teraz. Chyba to zrobię. Bo nie będę tak pomału jechał, no. Przecież tutaj nie powinni stać. Dobra, pięknie wyprzedzony. Kolejny. Ale bym się śmiał, jakby tak teraz bomby za nami ruszyły, ale... Co on odwala?
Bo wiecie widzowie, nie chcę mówić, ale ta fura kosztowała sto pięćdziesiąt tysięcy. No, więc jest naprawdę bardzo drogo. sto pięćdziesiąt tysięcy na nią wydałem. No, łącznie na, na ten apartament tutaj w Stanach wydałem z dwieście tysięcy, więc no, w Polsce musiałem dużo zarobić, żeby się tutaj wyprowadzić. Tak czy siak tutaj papierologię różnie musimy tutaj też załatwić. Żeśmy dostali tutaj obywatelstwo amerykańskie. Oj. Słyszę policję w ogóle.
Oh, hey. I'm good. Keeping it one hundred.
O, ciężka ta przeprawa. No zarąbiście widzowie. Co ten ziom odwala za mną? Nie wiem widzowie, ale dobra. E, skurczybyk ma depnie. Ole mu wyjechał chamsko. Co ten ziom robi? Tak stoi. Kurde, to muszę jakoś skręcić. Dobra. Zrobiliśmy to przepięknie. Wiem, że czerwone, ale już skręcę, bo tutaj nie ma policji. Mamy czerwone. A już jesteśmy bardzo blisko. Widać, że mieszkamy w bogatej dzielnicy. O, tu jest policja. Widzę. Bardzo miło wiedzieć, gdzie jest komenda. Wiecie, no w takich miejscach to już nie mogę wyprzedzać.
Dobra, widzowie, jak widzicie, dojechaliśmy tutaj do naszej rezydencji. No i tutaj jakiś mam garaż, więc wjeżdżajmy. O, dobra, bagaże ja sobie potem wyciągnę. Trzeba iść na razie się wychillować, widzowie. Winda, dobrze, że tu jest nawet winda. Uuu, widać, to będzie naprawdę ładny apartam-, apartament. No, powiem szczerze, jak już tutaj wnętrze widzę, bardzo luksusowe, bardzo przyjemne. Tutaj e, pokój gamingowy jest. Nie widzę, że nie tylko. Dobra, chodźmy się dalej rozejrzeć, bo tutaj naprawdę go kupiłem za dużą cenę. No, na telewizor mi zostawili już włączony. Super. Mamy whisky, mamy wszystko, mamy piękny widok. Te szyby są bardzo twarde, więc przez nie się nie wyleci. Co jest plus. Tutaj mamy przepiękną kuchnię. Wow. Nie mogli gotować i wszystko robić. W końcu, w końcu jakieś normalne warunki lepsze niż w tej Polsce, ale no. Dobra, ten stół. A tutaj mamy elektryczny kominek, który nagrzewa nam całą chatę. Zajebiście. Dobra, sobie mamy jeszcze dół. Wow. Czy tutaj da się przejść? No, tutaj się nie da przejść, szkoda. To jest pewnie winda robiona. Jest nasza sypialenka. Mm, może jak tu będę miał kiedyś żonę. A wiecie, w Ameryce bardzo łatwo znaleźć jakąś dziewczynę. No to wiecie. Może kto wie. Mm, należy to jest moja garderoba. Kurde, no. Trzeba sobie znaleźć porządną pracę jeszcze. No i łazienkę. Tutaj widzicie, to jest taka dziwna w ogóle. Prysznic. No. Jacuzzi.
No szczerze. Szczerze oceniam ten dom mm, osiem na dziesięć, bo mi brakuje kilka fajnych rzeczy, ale i tak jest mega fajnie, luksusowy. Może tu zaproszę ziomków, jak jakiegoś w ogóle poznam. Kto to wie. No, zobaczymy, zobaczymy. No powiem szczerze, naprawdę bardzo fajny domek. Widać, że jest już dość późno. To jest nasza godzina. Jest czwarta trzydzieści. Więc myślę, że tutaj trzeba się położyć do łóżka. Dobra, sobie śpimy. A i tak widzowie. Śpimy. Ten nasz bohater śpi. W ogóle przed wyrobieniem tej dowodów Stanów Zjednoczonych i w ogóle obywatelstwa Stanów Zjednoczonych ee, trzeba wymyślić imię temu graczowi. I ja bym polecał mu dać na przykład Kasper. Kasper. Nie Kasper, tylko Kasper, że wiecie. I to byłoby dla niego adekwatne imię, e, ponieważ byłoby w ogóle fajne mm, i łatwo je zapamiętać, więc wiecie. Więc wiecie widzowie, naprawdę byłoby to naprawdę mm, bombastycznie i byłoby naprawdę fajnie. Więc wiecie widzowie, wiecie co robić, no nie? Wow, jest nawet taka animacja, że się śpi? Super. Więc naprawdę widzowie, zachęcam do zostawienia subika i łapki w górę, bo e, w tygodniu na pewno będą po trzy odcinki. Muszę sobie tylko wybrać na pewno dni tygodnia. Na pewno to będzie poniedziałek. E, chciałbym jeszcze, żeby to była środa albo czwartek. I na przykład, że w sobotę byłby też trzeci odcinek na przykład.
Więc wiecie, no możemy tak zrobić, widzowie. A jeżeli nie, to ja będę jeszcze pisał w filmach, pod każdym filmem będę pisał, kiedy jest następny odcinek, żebyście czekali. Więc no, zachęcam, zachęcam. I też takie przypomnienie dla was, widzowie, dam, że za niedługo wypuszczą swoją dopiero tutaj nutkę na ten tutaj kanał Black dwa jeden pięć Live. Więc mm, wiecie, no, serdecznie zapraszam, bo wypuszczę tutaj pierwszego singla. E, widziałem komentarze pod nutką poradnik Soundtrap, coś takiego tam było. I tam niektórzy pisali, że jest to bardzo pozytywne, że podziękowali po prostu za pomoc i w ogóle. I jeżeli tam teraz do, odzywam się do tych, jeżeli chcecie poradnik na przykład jak zrobić beat albo coś takiego, bo ja jestem jakby, wiecie, też youtuberem, e, wykonawcą muzycznym i producentem muzycznym, więc coś na ten temat wiem dużo. Więc jeżeli chcecie, em, to mogę zrobić dla was odcinek i wrzucę go na przykład w środę, w tą środę na przykład, a w czwartek będzie perzecik, więc będzie, myślę, że to będzie git. No i w sobotę wrzucę wam perzeta. A jeszcze jak się na przykład uda, no to w piątek już mogę wypuścić nutę, albo w niedzielę, coś takiego. Zobaczymy, jak jeszcze wyrobię się, ale na razie, e, wiecie widzowie, no na spokojnie trzeba. No może już my sobie tutaj wstaniemy, widzowie, o, ja się zaczyna dzionek. Więc tak jak mówię, jeżeli się wyrobimy z materiałem, no to może być git, widzowie. To trzeba się iść przeglądnąć w lustro. No i dobra. Git, wyglądamy. Pora wyjść może na miasto. W ogóle ten, zobaczyć, pozwiedzać może trochę to Los Santos, bo musimy poznać dzielnicę. Ale po prostu piękny poranek. Piękny poranek w tej Ameryczce. Dobra, chodźmy się napić czegoś i myślę, że możemy... Najlepiej będzie soczek wypić, no nie? Napijmy się tego soku.
Aj, dostaliśmy tej energii orzeźwienia. E, tam za prąd się opłaci sam. Znaczy z konta bankowego pewnie pobiorą, coś takiego. E, więc dobra widzowie, no to co? To idziemy do naszego garażu. Idziemy trochę pozwiedzać miasta, aczkolwiek jestem zainteresowany jakąś ofertą pracy. E, przede wszystkim to jest pierwszy etap, żeby sobie znaleźć jakąś pracę. Troszkę poogarniać. Mam naprawdę duży garaż, super. Jak na jedno auto jest to naprawdę super. Więc wiecie widzowie, zarąbiście. Bo sobie jedziemy, mm, jedziemy do sklepu na przykład zrobić. Zrobić jakieś na przykład zakupy, na przykład nie wiem, gdzie tu jest pobliski sklep. Ale jedziemy.
Let's go down to the range later and fire off a few rounds.
Wow, ktoś tu teraz szedł, no to by naprawdę oberwał. Tutaj skręcę. E, trochę wdepnął gazu. Trzeba jechać do pierwszego sklepu w ogóle. I co ja sobie tutaj skręcę? No halo, jedźcie! Panie, panie, panie.
Oh no, shit.
E, tutaj skręcam. Mm, nie podobają mi się takie dzielnice. Mm, tu chodzą na pewno takie szemrane typy. No, mm, mogę się domyślać, że jest tu jedynie co, to, że jest tu niebezpiecznie. O, przed nami jest sklepik. Super, trzeba zrobić jakieś zakupy. Trzeba sobie coś zjeść w ogóle. Paczkę fajek kupić w ogóle.
No way.
Halo.
Uh, whatever.
Co za zjeb. Dobra.
Oye, mi sangre. What's up? Hey, how's it going?
Nie wiem, czy to jest bezpłatny, czy nie.
Szczerze, mogłem tam koło sklepu walnąć i...
Hello? Hey, buddy. Sounds good. I told you to call me later. I don't got time for this shit show. You're getting on my nerves.
Dobra, zaparkowaliśmy.
Getting to where the whole damn T V is fucking garbage.
Dobre, dobre.
Let me know if you need anything.
Witam, witam, co tu macie dobrego? No dobra, dużo jakichś rzeczy, tutaj alkohol pan chce. Pan te...
I don't care.
Pan to chyba bezdomny, co? Zamknij mordę, lamusie, nie zaczynaj, no. Wyszedł ze sklepu, się wystraszył. Kurde. Witam pana. Tu chciałem kupić sobie trochę rzeczy. Dziękuję.
There you go.
Batona energetycznego też poproszę. Czekoladę z kremem też poproszę. To też poproszę. I paczkę taką poproszę. Dziękuję, to wszystko. Dobra, dziękuję, do widzenia, miłego dnia życzę. Ach. Dobra, to ja paczkę fajek, czy sobie zakurzyć fajek. No, jeszcze jednego. O. Dobra, wykurzamy to. Można jechać, zakupy zrobione. Ech, tak ciulowo trochę wyjechałem.
It's out of control!
Przepraszam, przepraszam.
Job site gonna be next
No kurde, to jest chyba centrum miasta.
Dobra, mamy kino, widzowie, tutaj.
You owe me twenty bucks.
Tatuaży tu nie ma, szkoda. Dobra, widzowie, no to co no. Trzeba się zwijać do chaty. No, w następnym odcinku co będziemy szukać? Urzędu miasta. Urzędu miasta. Mm, I co? I żebyśmy licencję sobie na broń wyrobili, coś takiego. No co za skurwiel jebany. Ty kurwa bambrze. Się ciągnie pyta. Mm. Mm, co? Mm. Za bamber mi tu kurwa wjechał. Kurwa. Chłopie, no to by masakra, co ten bus zrobił. Nie wywalił właśnie w niego. Ja sobie skręcę tutaj.
Hey, my love. Hey, what took you so long to call?
No i dobra, jesteśmy. Czeka nas jeszcze tutaj dużo załatwień w Ameryce. W naszej ukochanej Ameryce trzeba będzie sobie nowe ciuchy kupić. Do urzędu skoczyć, później do banku i tak, i tak. Więc no naprawdę śledź tą serię, bo naprawdę może się coś wydarzyć. No wiecie, jak to jest różnie. Więc no. Więc jeżeli koniecznie nie zasubskrybowałeś kanału, no to koniecznie widzu to zrób. No i co widzowie, no. Widzimy się chyba no, w następnym odcinku. Więc serdecznie zapraszam i miłego oglądania wam życzę.
Siemano, pozdrawiam, Black dwa jeden pięć Live. Ja jeszcze wam rozpiszę, co i jak będzie. Czy na pewno będzie nutka, czy na pewno będzie ten. A je, jeżeli ten wbije się tutaj pod tym filmem chociaż dwie łapki w górę, no to w środę obiecuję, że będzie film ze Soundtrapa, jak robię bita, na przykład pod piątkową nutę, coś takiego. Zobaczymy. Więc serdecznie zapraszam. I zostaw łapę w górę. Do zobaczenia. Siemano. Pozdro. Yo!